Cześć, to ja Andrzej. Jesteśmy, uwaga, na mazowieckim otwarciu sezonu motocyklowego. Nie brzmi może to zbyt seksownie, bo wszystkie tego typu imprezy kojarzą się z jakimiś piknikami, ale nie. Przez to, że to organizuje Tor Jastrząb, trochę z naszą e, pomocą konsultacyjną, to mamy tutaj idealne rozpoczęcie sezonu motocyklowego dla nas, dla ludzi. Impreza polega na tym, że każdy może się rozjeździć na swoim sprzęcie. Ogromny obiekt podzielony na kilka różnych stacji. Zarejestrowaliście się, przyjechaliście i jeździcie na motocyklu pod okiem instruktorów po to, żeby wejść sobie w sezon i przygotować się ewentualnie na kolejne szkolenia. Ja tutaj nie będę wchodził w szczegóły, no bo to jest bardzo dużo osób, które się w to zaangażowały i one nam opowiedzą, jak to się stało, że po raz pierwszy w Jastrzębiu mamy taką genialną imprezę i co się będzie działo z tym w przyszłości. Motocykle są fajne, tor jest fajny. Fajnie, że my mamy motocykl, a ty masz tor.
Tak, dlatego tak się świetnie dogadujemy i tak nam się dobrze współpracuje.
Tak. Tak, ale słuchaj, to widać.
Ale ja też mam motocykl.
Ja wiem, że masz motocykl i nie jeden. Ale patrz, mi chodzi o to, że ja przyjechałem, ja z ulicy już to zobaczyłem, mówię, o wow, bo od pom-
Wow, skądś znam to miejsce, jaka fajna impreza, wpadnę.
pierwszy raz widzę tyle motocykli na, tej, na tym miejscu przede wszystkim, bo od pomysłu typu, ej, zróbmy otwarcie sezonu, tam delikatny pomysł i nagle się okazuje, że boom, każdy centymetr toru jest zajęty przez motocyklistów.
Bum. Tak, zarejestrowało się na to wydarzenie ponad siedemset osób.
Wow.
Tak, nie wiem, czy wszyscy przybyli, natomiast tak, na torze są zorganizowane stacje szkoleniowe. Celem dzisiejszego wydarzenia jest pokazać, że warto się szkolić, że warto się rozzimować, że warto podnosić swoje umiejętności i od pomysłu do realizacji zorganizowaliśmy mazowieckie otwarcie sezonu motocyklowego po raz pierwszy w historii Autodromu Jastrząb.
Tak. Brawo, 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 brawo.
Wow, brawo, brawo. Myślę, że pierwszy, ale nie ostatni.
Tak. Tak, ale to by się nie wydarzyło bez tego słowa mazowieckie. Czyli w końcu ktoś w naszym kochanym rządzie lokalnym uznał, że warto zainwestować w to, żeby motocykliści podnieśli swoje umiejętności, a nie tylko tłuc ich kijem, przestańcie jeździć na motocyklach, bo to niebezpieczne.
Tak, tak, lokalnym. Tak, w końcu tak. Imprezę wspiera Urząd Marszałkowski. Jest marszałek województwa mazowieckiego objął wydarzenie patronatem, więc bardzo się cieszymy. Jest to dla nas przełom.
Właśnie, że nas wsparli tutaj w organizacji. Także z tego miejsca ogromne dziękuję i mam nadzieję, że to wsparcie nie będzie jednorazowe, tylko będzie co sezon i będziemy pokazywać, jak podnoszenie kompetencji na motocyklu jest ważne, żeby było bezpiecznie, tak?
Tak. No i to jest tak, ja patrzę na to i to jest zaczyn tak naprawdę, bo mamy tak, jedna stacja to jest taki track day, czyli są zakręty szybsze, ludzie po prostu jeżdżą sobie pętelkę.
Tak.
Druga stacja to jest jazda precyzyjna, wolniejsza i szybsza między pachołkami.
Tak.
Trzecia stacja to jest gymkhana moja ulubiona, gdzie na bardzo małych prędkościach, ale duże złożenia, dużo techniki jazdy. A dla chętnych stacja czwarta, czyli małe motocykle, już takie przygotowanie do sportu, czyli żeby pokazać, że na małych obiektach, na małych placach można sobie jeździć sportowo, ale to nie wszystko, bo są jeszcze takie rzeczy jak pokazy medyczne, co jest jeszcze?
Tak, są pokazy medyczne. Tutaj wspiera nas Fundacja Jednym Śladem. Mamy wystawców, którzy tutaj się promują, Shoei, Liberty z motocyklami, B M W, także można sobie najnowsze modele zobaczyć. Jest strefa gastronomiczna, kawiarnia, także można przyjechać, miło spędzić czas, spotkać się ze znajomymi, wypić kawę, pojeździć, także wszystko, wszystko w jednym.
Zaczyn jest bardzo dobry, my idziemy obejrzeć te poszczególne stacje i e, ja się przyjrzę tym szkoleniom z pierwszej pomocy, bo to jest rzecz, którą ja zazwyczaj ignoruję, dużo motocyklistów ignoruje, a to jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy, jaką trzeba mieć w głowie.
Tak, jak zabezpieczyć motocyklistę, jak nie przejechać obojętnie, co zrobić. Ja, ja też, jak nie przyjechać, tak, a, a poza tym, poza tym sama jeżdżę na motocyklu i słuchajcie, tak naprawdę nie wiedziałam, czy tak, mam zdejmować kask, czy nie zdejmować, czy rozpinać, tak, bo z reguły w takich sytuacjach nas paraliżuje.
Jak nie przejechać motocyklisty, to mi się przyda. Mhm. Tak, tak, tak. Albo robisz jakieś irracjonalne ruchy.
Albo ruchy, a, a naprawdę można pomóc drugiej, drugiej, drugiej osobie, jeżeli wiemy, co mamy robić, więc zachęcam do ćwiczeń i, i szkolenia.
Dobra, idziemy zwiedzać. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Nie. Stacja pierwsza, czyli tor oraz jazda precyzyjna. Wytłumacz mi, na jakiej zasadzie tutaj ludzie sobie jeżdżą.
Kochani, to jest bardzo prosta sprawa. W momencie, kiedy kończymy sezon i osiągnęliśmy jakiś level i w naszej głowie przez całą zimę zostaje to poczucie, nie mogę powiedzieć czego, ale wszyscy wiedzą poczucie czego, zostaje to poczucie bycia super motocyklistą, mija cztery do sześciu miesięcy. Jeżeli ktoś nie był w Hiszpanii, nie robił treningów, nie jest na przykład redaktorem naczelnym Świata Motocykli, nie spędza pół zimy na testach, takie
Jest etat jakby co.
Eee, wsiadacie na motocykl, można powiedzieć, robicie pierwszą wycieczkę, w głowie jest, że wtedy tu tak schodziłem, a się okazuje, że ciało nie do końca to pamięta. Pamiętajcie, że jeżdżąc motocyklem działa pamięć mięśniowa i my tak naprawdę musimy do tego podejść profesjonalnie. My zaproponowaliśmy coś w rodzaju rozgrzewki przed sezonem, czyli otworzyliśmy się na pełne spektrum motocyklistów, zarówno tych, którzy zrobili dopiero prawo jazdy, przejechali pierwsze sto kilometrów i odkryli, że o, o, to nie jest tak do końca, jak mi się wydawało.
Mhm. Mhm.
Druga sprawa, otworzyliśmy się dla ludzi, którzy oglądając YouTube'ka, oglądali Gymkhanę, czyli Japończyków, czy amerykańskich policjantów, powiedzieli, co za goście, co to się w ogóle dzieje?
Mhm. Mhm.
I też się otworzyliśmy dla ludzi, którzy chcieliby pojeździć po torze, e, no my mamy akurat O D T J, to jest ośrodek e, doskonalenia techniki jazdy, ale chcieliby pojechać na tak zwany tor i zejść na wymarzone kolano, albo po prostu się poczuć pewnie na zakrętach, bo pojechali w zimie do Hiszpanii i się okazało, że to nie jest tak, jak się wydawało.
Mhm.
O co chodzi z tą jazdą precyzyjną? Jazda precyzyjna to można powiedzieć jest taka akademia.
Mhm.
I jazda wolno, i jazda trochę szybciej, czyli jazda... Trenerzy mówią, że to jest poniżej progu równowagi. Ja uważam, że tam nie ma żadnego progu równowagi. Bardziej to jest coś...
Czym jest próg równowagi psychicznej?
Tak, bo właśnie się zawsze pytam, co to jest próg równowagi. Zasada jest bardzo prosta. Jedziesz wolno motocyklem, on bardzo łatwo skręca, czyli wali się, mówiąc kolokwialnie, ale tak naprawdę musisz użyć techniki jazdy, żeby on się nie obalił.
Mhm.
Więc ta jazda precyzyjna to jest rozwijanie techniki wzrokowej, balansu na motocyklu, podstawowych tak naprawdę umiejętności obsługiwania sprzęgła, przedniego hamulca, tylnego hamulca.
Aha.
Ciekawostka, czy wy wiecie, że ludzie czasami, jak my podpowiadamy, jeżeli chcesz ciasno zawrócić, możesz użyć tylnego hamulca, możesz zrobić to, ludzie, jak tylnego hamulca, jak na kursie mi instruktor powiedział, że mam sobie go odkręcić.
Mhm.
A ja wtedy mówię, no to świetnie, bo jakby ktoś mi odkręcił tylny hamulec, to bym się zabił generalnie.
Mhm.
Do czego dążę? Jazda precyzyjna to są szkolenia ogólnorozwojowe, ale dla, jak to mówię szczerze, dla zawodników, dla takich gości, którzy chcą jeździć coś w rodzaju motogymkhany i dla ludzi, którzy po kursie odkryli, że to nie jest takie super łatwe i chciałbym pojechać w korku, ale nie jestem w stanie, bo się boję.
Okej. Ile osób przerobiliście dzisiaj?
Uh.
Wiem, że zgłoszonych było setki. Czy jesteś w stanie w ogóle policzyć? Bo ja widzę, te grupy wyjeżdżają jedna za drugą, jedna za drugą, bo co jest ważne, te jazdy są darmowe dzisiaj.
Tak. Dzisiaj, dzisiaj stworzyliśmy coś w rodzaju, tak naprawdę to jest, to jest, nie ukrywam, że celowe, bo ludzie schodzą z tych motocykli i mówią, ale krótko, jeszcze bym pojeździł, a szkoda, że tylko dwa razy mogę.
Mhm.
Słuchajcie, my tak naprawdę trochę właśnie zrobiliśmy coś takiego, żebyście zobaczyli, jaki to jest obiekt, jaki jest w ogóle obiekt bardzo blisko Warszawy, bo godzinę od Warszawy, i żebyście zobaczyli, co można tu zrobić, że od pachołków super ciasnych po latanie na łokciu, tak?
Co Was interesuje? Czy Wy chcecie jeździć po torze? Czy Wy chcecie ćwiczyć gymkanę?
Tak.
Czy chcecie może na małych motorkach? Czyli tak zwany pierwszy cukierek od pana, który stoi pod szkołą.
Andrzej, tak, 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 tak.
<laughs> Jeśli, no wiesz, zapytałeś mnie, ile przyrobiliśmy y, ludzi. Wybaczcie, że powiem to nieprofesjonalnie, ale po prostu mam taką już głowę, wiem, że dużo, bo chłopaki są już, <laughs> że tak powiem, e, mają takie oczy, które mówią: Sewer, nienawidzę cię, gdzie ty mnie zabrałeś, tak?
Dużo.
Nie, naprawdę dużo osób tutaj przeszło. Generalnie zasada była taka, mamy sześciu trenerów i jak układaliśmy program, to poprosiłem, poprosiłem e, moją władzę nadrzędną, tak, żebyśmy nie napchali ludzi, tylko zrobili małe grupy, ale często.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli mamy, słuchajcie, na jedną grupę, w jednej grupie jest dziesięciu motocyklistów.
Czyli jakość ponad ilość. Słuchaj, tutaj się już impreza rozkręca, ale ja już wiem wszystko. Idę dalej zwiedzać. Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo serdecznie.
Gratuluję. Jak widzicie, to nie jest tak, że tylko jazda, ale cel jest taki, żeby na otwarcie sezonu można było przymierzyć się do motocykli, e, obejrzeć sobie ciuszki, e, kaski i tym podobne rzeczy. Jak widzimy, jest z nami kilka marek, ale za rok myślę, że będzie tutaj zdecydowanie grubiej. A teraz chodźmy, zobaczymy, co się dzieje konkretnie na tych strefach. VIVI, ja jestem ignorantem i nie pasuje mi to, e, ale nie powinniśmy być ignorantami, powinniśmy wiedzieć, w jaki sposób udzielić pomocy motocykliście.
Siema.
I ja mam teraz taki pomysł. Ty powiesz w turboskrócie, masz dosłownie cztery zdania na to, ale chłopaki nakręcą pełen pokaz i go opublikujemy osobno na kanale Świata Motocykli, żeby było w końcu, co się dzieje, jak ktoś walnie, no.
Mhm. Cudownie. Wiadomo, jak coś walnie. Przede wszystkim zawsze jest pierwszy problem taki z kaskiem.
Mhm.
Gro osób zaczyna ten kask na dzień dobry szarpać i ściągać, a prawda jest taka, że kasku nie musimy zdejmować przy e, zdarzeniu z motocyklistą.
Szarpać.
Ten kask ściągamy oczywiście w sytuacji, kiedy mamy nieprzytomną osobę, musimy sprawdzić funkcje życiowe, musimy, że tak powiem, rozpocząć R K O, czyli resuscytację krążeniowo-oddechową.
Mhm. Mhm.
Natomiast w przypadku motocyklisty, który jest przytomny, jest kontaktowy, zostawmy ten kask w spokoju. Ten kask nam też troszeczkę pomaga stabilizować odcinek szyjny kręgosłupa, mhm. więc nie musimy go zdejmować. Podstawowa kolejna rzecz to jest e, poinformowanie odpowiednich służb o tym, gdzie jesteśmy. To jest pierwsza informacja, którą musimy przekazać, ponieważ jeżeli na przykład padnie nam telefon w trakcie tego połączenia, to służby już wiedzą, gdzie mogą kogoś wysłać.
Czyli od razu mówisz, tu jesteśmy, tu i tu, a później mówisz, co się dzieje.
Jesteśmy tu i tu, mówimy, co się stało, przyjmę, dyspozytor przyjmuje zgłoszenie i to jest, że powiem, cała robota na początek. Potem zaczynamy udzielać tej pierwszej pomocy. Staramy się pomóc osobie w zależności od tego, co się wydarzyło.
No tak.
Każde zdarzenie to może być zupełnie inny przypadek.
No tak, no, no, noga tu, coś tam, tam.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
E, no ale e, rzeczywiście, e, co ile według Ciebie, czy to się zmienia, czy wystarczy, że my jako motocykliści raz zrobimy sobie taki kurs, albo no zrobimy kurs, albo będziemy brać udział w jakimś szkoleniu, czy według Ciebie co kilka lat trzeba to sobie odświeżyć?
Masz prawo jazdy?
Mam.
Kilku kategorii pewnie.
Dwóch.
No właśnie, robiłeś kurs na prawo jazdy, trzeba było. Na kursie też był taki, taki element, który był szkoleniem pierwszej pomocy.
No, tak. Lat temu?
Pamiętasz go?
Nie.
No właśnie.
No właśnie.
O to właśnie chodzi. Generalnie e, szkolić powinniśmy się tak naprawdę jak najczęściej.
Mhm.
Jeżeli ktoś może codziennie, proszę bardzo, super.
Mhm.
E, rzeczy, których, których nie używamy na co dzień, zapominają bardzo łatwo. Możemy się kiedyś wyszkolić w super miejscu, mieć super wyniki na egzaminie w danym, danym momencie, natomiast po miesiącu, tygodniu, po pół roku, po dwóch latach, po pięciu, te wszystkie informacje gdzieś tam zaczynają nam po prostu uciekać, więc im więcej, tym lepiej de facto.
No dobra. Czyli jak jest, czyli jak jesteśmy na tego typu imprezie, to my, no ja normalnie bym, o, o, motor, tor, o, jeszcze jeździć, jeździć.
Wiadomo, u, to tu, to, to, tu, tak jest.
Ten pokaz, no to po pierwsze nuda, a po drugie to już widziałem.
Wiadomo, tak. Pięć lat temu było to samo.
To jednak, to jednak warto się zatrzymać i sobie go obejrzeć jeszcze raz.
Zdecydowanie tak, warto go obejrzeć i też warto czasami właśnie przyjść, jeżeli jest taka możliwość, przyjść, e, spróbować tej reanimacji, tego, tego R K O klasycznego, który oczywiście jest jakimś tam tylko jednym z elementów, które mogą mieć miejsce. Oby nigdy nie miały miejsca, ale jeżeli będzie, no to żebyśmy wiedzieli, co zrobić. Natomiast przy każdym zdarzeniu jest cała masa jeszcze innych rzeczy. Są krwawienia, są złamania, e, jest mnóstwo sytuacji, przy których powinniśmy po prostu wiedzieć, co zrobić, żeby nie panikować, żeby jednak być w stanie pomóc.
Dziękuję Ci bardzo w takim razie. I teraz walnę dowcip, który pewnie nie wejdzie do tego. A to nie jest dowcip, to jest historia. Cześć Andrzej, cześć Andrzej, też spotkałem Andrzeja.
Tak jest.
No, gadamy, gadamy, on mówi, nie, nie, bo ja teraz mam żebra tutaj dwa pęknięte czy złamane, coś tam, coś tam. Mówię, o, jebnąłeś na motorze. On mówi, nie, reanimacja.
Proszę bardzo. Tak, tak, to jest coś, co też się zdarza bardzo często niestety.
Masakra.
Nie musi, nie, nie możemy się tego bać, to nie ma żadnego wpływu. Zasada jest taka, zawsze ratujemy najpierw życie, a potem zdrowie.
No, no tak.
Jeżeli komuś połamiemy to żebra w trakcie właśnie reanimacji, niestety będzie żył, ale jeżeli go nie będziemy reanimować, no szanse na to, że przeżyje, niestety są bliskie zeru.
To będzie żył, ale... Ale żebra całe.
Ale żebra całe.
I to jest, Mariusz mi kiedyś powiedział, popatrz na swoje kolana, co ty robisz, przestań jeździć na tych motorach, na tych rowerach. Mówię, no, a później będę leżał w grobie, martwy i będzie napisane, umarł ze zdrowymi kolanami.
Ale miał, ale miał ładne i zdrowe kolana, dokładnie tak, dokładnie tak.
<laughs> No. Jeszcze raz dziękuję ci bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Panie Marszałku, jestem bardzo zadowolonym Andrzejem, bo to jest pierwszy raz, kiedy widzę, żeby województwo zaangażowało się w inicjatywę taką promotocyklową, ale tak mądrze, że jeździcie, <laughs> nauczcie się jeździć, będzie lepiej.
Nie, no muszę powiedzieć, że angażujemy się przede wszystkim w bezpieczeństwo i tego przykładem są Wojewódzkie Ośrodki Ruchu Drogowego, które prowadzą wiele e, różnych inicjatyw, akcji, również doszkalające kierowców, e, a w tym przypadku ten pomysł e, skierowany przez e, klub Doktor Moto Club, konkretnie przez e, też e, doktora Cholewińskiego, który był pomysłodawcą, i umieszczenie go tutaj na torze w, e, tutaj akurat w tym autodromie Jastrząb jest e, najlepszym przykładem tego, że przed sezonem warto szlifować swoje umiejętności, warto również wspomóc tego typu działanie.
Musi pan przyznać, że motocykliści to jednak troszkę inna rasa, no bo rozmawiamy o D T J, podnoszeniu umiejętności, to się kojarzy ze szkołą jazdy po prostu. A to są szkolenia, no i widzimy, że tu jest energia, nie?
Jest, zdecydowanie tak i myślę, że tutaj tego typu akcje rzeczywiście dają możliwość doszkalania, dużo edukacji. Trzeba powiedzieć, że przy, w, przy okazji tutaj tych wszystkich eventów, które się odbywają równolegle, jest również bardzo mocno po-, postawiony akcent na bezpieczeństwo. Sama nauka resuscytacji, czy, czy przeprowadzenia rzeczywiście umiejętnego, czy umiejętnego zachowania się podczas takiej sytuacji, kiedy trzeba udzielić drugiemu człowiekowi pomocy. Tak. Wiele takich akcentów, które naprawdę mają bardzo duży wymiar taki społeczny i chciałbym również jako dziś wicemarszałek województwa mazowieckiego, żeby jak najwięcej właśnie motocyklistów przed sezonem odbywało tego typu szkolenia, miało możliwość właśnie sprawdzenia się przed rozpoczęciem sezonu swoich umiejętności na takich torach.
No to mam nadzieję, że to nie pierwsze wspólne otwarcie, że będą, że będą kolejne i mam dobrą wiadomość. Skuter to też motocykl. <laughs>
<laughs> To dlatego, że mam skuter, tak? Bardzo dziękuję, cieszę się i oczywiście,
Tak. Nie, nikogo nie dyskryminujemy. Jednoślady, czy małe, czy duże.
jasne, oczywiście.
Wszystko sprawia radość.
Mam nadzieję, że tak, że to inicjatywa, która będzie kontynuowana i również samorząd województwa będzie wspierał w dalszym ciągu tego typu inicjatywy.
Dobra, wielkie dzięki.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Bardzo mi się podoba, Pawle, ilość osób, z których wyszła ta inicjatywa. E, Doktor Motoclub, w którym miejscu pojawił się pomysł, zróbmy coś dla motocyklistów, połączmy to z torem Jastrząb.
Pomysł e, zrobienia takiej imprezy rozwijał się w naszych głowach już od dawna tak naprawdę. E, chyba brakowało może trochę odwagi. Od jakiegoś czasu e, wraz z przyjaciółmi z klubu postanowiliśmy zorganizować coś fajnego i zaprosić naszych przyjaciół, którzy również e, dzielą naszą pasję, czyli jazdę motocyklem, e, i zorganizować bezpieczną imprezę, która będzie tak naprawdę uświadamiać nas wszystkich, że oprócz przyjemności, zabawy, frajdy, no trzeba zachować zdrowy rozsądek i, i odrobinę bezpieczeństwa w tym wszystkim. Od pomysłu do, do realizacji tak naprawdę nie było aż tak, znaczy już tego finalnego nie było aż tak dalekiej drogi, bo natrafiliśmy na wspaniałą osobę, Olę Michalczewską, która jest prezesem Autodromu Jastrząb. Wystarczyło trzy minuty rozmowy i byliśmy jednomyślni w <laughs> realizacji tego projektu.
Krótka piłka, robimy otwarcie.
Krótka piłka, robimy otwarcie, zapraszamy do tego Urząd Marszałkowski, ponieważ jesteśmy też i lokalnymi patriotami, chcemy, żeby nasz region był promowany. Chcemy robić coś dla naszych przyjaciół tutaj z regionu, ale chcemy też, żeby ta impreza była taką imprezą ogólnopolską, ale tu zlokalizowaną u nas. Mamy się czym pochwalić, mamy wspaniały tor, bezpieczny i oprócz Szkolenia tego ty-, czysto technicznego chcemy uświadamiać, że w tym wariactwie trzeba mieć hamulce.
Trzeba mieć hamulce, albo to wariactwo trzeba konsumować w miejscach do tego odpowiednich, bo ja to już od lat robię taką misję, że tłukę ludziom, jedźcie na tor.
Tak,
Motocykle mają nasze moc, zawieszenie, opony, hamulce, po to one chcą być wykorzystywane i róbmy to, tylko po prostu w takich miejscach.
tak jest. Natomiast my chcemy oprócz tego wszystkiego przypominać ludziom, że ważne jest, e, ważny jest rozsądek, odwaga i umiejętność zachowania się w sytuacjach stresowych. Osoba, która jest przeszkolona i świadoma, wie, jak udzielić pierwszej pomocy, może to zrobić w sposób bezpieczny do czasu przyjeżdż-, przyjazdu odpowiednich służb. Daje to ogromną szansę na uratowanie ludzkiego życia, a to jest chyba największą przyjemnością, bo, bo to jest najcenniejsze. Tego, tego nikt nam później nie odbierze, a satysfakcja jest przeogromna.
Znaczy, nie chcę eksperymentować z tym, żeby mieć doświadczenie, że uratowałem komuś życie. Na razie, na szczęście, nie musiałem brać takiej e, sytuacji e, udziału, ale tak, e, ja sam się kilka razy dzisiaj złapałem, że mówię, to szkolenie z pierwszej pomocy to jest o wiele ważniejsza rzecz, niż mi się całe życie wydawało.
Tak, no dlatego zaprosiliśmy tu Fundację Jednym Śladem, zaprosiliśmy strażaków, którzy też będą robić pokaz. Chcemy pokazywać ludziom, jak się mają zachować w tym pierwszym momencie, bo w tej chwili społeczeństwo jest takie, no, tak rozkojarzone, że częściej zajmuje się nagrywaniem e, tych e, niebezpiecznych sytuacji niż udzielaniem pomocy osobom, które tego wymagają.
Skojarzone. No, to jest coś, co dla mnie jest niewyobrażalne, ale jeżeli ty o tym mówisz, o tych sytuacjach, że dzieje się wypadek, a ludzie wyciągają telefony, żeby zrobić zdjęcie zamiast biec i ratować życie, no to te rzeczy muszą się naprawdę dziać.
Tak się dzieje. Niestety my to widzimy. Em, pracujemy w szpitalu, w Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym i trafiają do nas pacjenci, którzy no niestety są ofiarami e, tych niebezpiecznych zdarzeń, które się dzieją na polskich drogach. Często widzimy, że no, wiemy o tym, widzimy, że można by było im udzielić pomocy i zabezpieczyć. Jak ktoś w wyniku wypadku traci dużo krwi, no przecież można zatamować to krwawienie, można zabezpieczyć miejsce wypadku, żeby nic, nikt dodatkowo, nic dodatkowego się nie, nie zdarzyło. No jest sporo takich zagadnień, które, o których można się tutaj dowiedzieć i umieć się zachować po prostu przyzwoicie, prawda?
Jasne. Jak na pierwszy raz wygląda to spektakularnie. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych latach, nie?
No, chcielibyśmy Żeby tego, tego typu imprezy odbywały się przynajmniej raz w roku i żeby były kojarzone z tym miejscem. Natomiast zależy nam bardzo na tym, aby ten tor stał się miejscem, ośrodkiem do takiego codziennego szkolenia, codziennego podnoszenia swoich umiejętności, bo tak jak powiedziałeś, to jest bardzo bezpieczne miejsce. Tutaj możemy się przyjeżdżać, rzeczywiście możemy się bawić. Bez konsekwencji tak naprawdę.
Tak, no, no. Przerysowany motocykl, czy skręcona kostka, czy przerysowany tyłek, a tam.
To jest, to, to nie jest...
<laughs>
Możemy, możemy to robić w sposób bezpieczny tutaj.
Jasne, że tak. Dobra, dzięki wielkie.
Bardzo dziękuję.
Z łatwością. A że są pachołki, to się nie da tak łatwo. Trasa bardzo łatwa, wjeżdżacie na zawrót po prawej stronie, później na środeczku, później po lewej stronie, one są coraz ciaśniejsze.
Miłosz, mamy retrospekcję trochę, albo déjà vu, albo inne cokolwiek, bo tutaj byliśmy kilka miesięcy temu, rozmawialiśmy o tym, że fajnie byłoby coś zrobić, a teraz to się dzieje.
To się dzieje. Słuchaj, chyba w tym samym miejscu stoimy nawet.
To się dzieje naprawdę! Chyba tak, dokładnie w tym samym miejscu, bo myśleliśmy, że ten plac będzie idealny do gymkhany. Ile osób dzisiaj przyjechało po raz pierwszy spróbować gymkhanę pod waszym okiem?
Wiesz co, powiem Ci szczerze, bo ćwiczy dziesięć osób w każdej grupie, sześć grup, czyli sześćdziesiąt osób, ale z osiemdziesiąt procent nigdy nie trenowało gymkhany, ani jakiejkolwiek precyzyjnej jazdy, może dziewięćdziesiąt procent.
No i jakie są reakcje osób, powiedz mi?
Czy możemy wrócić? <laughs> W następnej sesji <laughs> zapisać się jeszcze raz.
A, żeby jeszcze raz!
No.
Bo to, bo to takie jest z gymkhaną. Widzisz ten pachołek na początku jest kwadratowo, a po kilku minutach coraz bardziej płynnie, płynnie. Mówisz, o, jak, jak bardzo płynnie, jak lepiej ja mogę pojechać, nie?
Tak, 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 tak. No zwłaszcza, że tutaj zobacz, mamy trzy totalnie odmienne sekcje, nie?
Mhm. A, czyli jedną strefę gymkhany podzieliliście na trzy sekcje jeszcze, tak?
Mamy taką na trzy sekcje. Tak, żeby było ciekawiej, amerykańska trasa, mnóstwo pachołków, tak.
Okej. Tak, że dużo pachołków, tak, taki mikrotor po prostu.
Musisz się zmieścić, jest ciasno, czoperkiem powyginać i tak dalej.
Mhm.
W środeczku mamy jazdę na czas na ósemce, klasyczną po prostu taką do ścigania.
Mhm.
I na końcu mamy trasę typową japońską. Trochę do zapamiętania, troszeczkę do, do pościgania, jak kto lubi.
Mhm. No to rewelacja. Wiem, że już kilka osób nie pytało, na pewno ciebie pytało, szukają miejsc, gdzie gymkhanę mogą trenować u siebie, nie?
Walka o plac jest zawsze, walka o plac jest zawsze.
Walka o plac zawsze.
U nas, u nas w Poznaniu jakoś to się udaje, w Warszawie, w Warszawie też troszeczkę. Generalnie Gymkhana sporo jest na Facebooku, więcej niż na Instagramie, więc na ja bym głównie szukał na Facebooku, nie?
Mhm. Aha. A, czyli na Facebooku, żeby ludzie szukali. Na Facebooku.
Na Facebooku jakiś grup, tam mhm.
Treningu gymkhany.
pytał, odważyć się, zadać pytanie, kto gdzie ćwiczy, bo fajnie by było oczywiście, jakby mogło być na takim tak. obiekcie, ale czasami gdzieś lokalnie trzeba sobie radzić jakoś inaczej, nie?
Super. Mega fajnie, że to promujesz. Dziękuję Ci bardzo za zaangażowanie.
Nie, ja dziękuję, że przyjechaliście. No fajnie, że się widzimy znowu.
No właśnie, ale wydachowo.
Kolejny raz.
Na Gymkhanie.
Na Gymkhanie. Tak jest. <laughs> Dzięki.
<laughs> Dzięki. Oto najbardziej oddalona, jednocześnie najbardziej rozrywkowa strefa, o której nikt nie wie. To autobusem trzeba było <laughs> dojeżdżać. Autentycznie. I ludzie nie wiedzą, o co chodzi, bo przyjeżdżają tutaj pojeździć swoimi motocyklami po torze, ćwiczyć gymkanę, technika jazdy, a tu muszą jeździć na małych motorkach. Nie ma nic lepszego od jazdy na małych motorkach. I teraz uwaga, tu są połączone siły. Marzena z Fabryki Mistrzów zajmuje się normalnie dziećmi, dzisiaj miała duże dzieci. I Krzemień Racing Team, który znacie z placu w Gliwicach zresztą.
Zdecydowanie duże. Każdy o nim wie.
Każdy wie o Krzemieniu.
A jak nie wie, to niech.
A jak nie wie, to się niech się dowie, że najlepsze miejsce treningowe, najlepszy trening motocyklowy, Krzemień Racing Team, na YouTubie film.
Skromna opinia.
Zapomniałeś o Fabryce Mistrzów chyba.
No bo to dla dorosłych, a dla dzieci, jeżeli ktoś chce w pierwszy raz dziecko wsadzić na motocykl, to nie ma lepszego miejsca niż Fabryka Mistrzów we Warszawie.
A no dobrze, dobrze.
Tam jest teren, tutaj po asfalcie, no ale dzisiaj połączony, żeby, żeby ludzie wiedzieli e, o tym, jak jeździć na małych motorkach.
Dopełniamy się.
E, powiedzcie mi, e, Marzena, e, czym się różnią duże dzieci od małych dzieci? Czy entuzjazm był ten sam? Jakie były reakcje ludzi z jazdy na małych motorkach po małych pachołkach?
Entuzjazm jest tak wielki, że aż jestem w szoku. Najczęściej małe dzieci mówią, proszę pani, to był najlepszy dzień w moim życiu, ale dzisiaj słyszałam to od wielu facetów. <laughs>
<laughs> Proszę pani!
Proszę pani, mogę się przytulić, dziękuję, było wspaniale, w końcu zszedłem na kolano, zeszłem na kolano.
No, piękna.
Nie, było ekstra, słuchajcie, było naprawdę super. I czym się różnią? To jest fantastyczne, bo na dużym torze no, mamy dużo większe, więcej niebezpieczeństw, jest wyżej, jest strasznie bardziej, a tutaj generalnie mamy motocykl, jest blisko do ziemi, możemy e, potrenować takie rzeczy, których na co dzień się boimy, a tutaj mamy duży plac treningowy, przy którym możemy wszystkie, ze wszystkimi swoimi e, słabościami powalczyć i zweryfikować je w, na małym motocyklu, na małym placu i w bezpiecznych warunkach i pod okiem trenerów.
Dokładnie. Krzemień, powiedz mi, ty spełniasz właśnie marzenia.
Tak.
Bo ludzie, najważniejsze na świecie jest zejść na kolano.
Tak.
To jest najważniejsze. I dzisiaj ile osób po raz pierwszy zeszło na kolano u ciebie na treningu?
Kurczę, dotychczas mieliśmy tutaj czterdzieści osób, jeszcze dwadzieścia przejedzie i tak myślę co najmniej dwadzieścia pięć dzisiaj pierwszy raz dotknęło w życiu kolanem. I często jeszcze tak, że ktoś na nie miał sliderów i tak dalej, więc wyciągałem swoje jakieś <laughs> używane.
Na taśmę przyklejaliście?
I tak, niektórym osobom na taśmę, żeby po prostu dotknęły, bo mówię, no jesteśmy tutaj po to, żeby dawać ludziom tą radość i no naprawdę spełniać, bo niektórzy, kurczę, jeżdżę dziesięć piętnaście lat na motocyklu, nigdy nie dotknąłem kolanem, a tutaj u was na takim treningu pokazowym, bo to jest taki trening pokazowy, w dziesięć minut dotykam kolanem, więc no to jest super i myślę, że po to tu jesteśmy i fajnie tutaj wspólnymi siłami, e, myślę, dotarliśmy do tych ludzi, którzy no są przeszczęśliwi.
Mhm. Mhm.
I dlatego oni nas musieli przytulać na koniec, dziękować, bo to się w końcu udało. To była wielka radość, naprawdę. Facet schodzący na kolano, który ma taką radochę, że proszę pani, musimy się przytulić, to jest, to jest naprawdę bajka. Oni się chyba bardziej cieszą niż dzieci, wierzcie mi. Znaczy wiecie, faceci są dużymi dziećmi, a w tym przypadku naprawdę to po prostu zrobiło ewidentnie właśnie ten, ten cel.
Teraz, teraz zawężmy, zawężmy to badanie przytulanie versus małe i duże dzieci. Ile osób się do ciebie przytuliło, Krzemień? Ile osób się ciebie zapytało? <laughs> Hmm, ciekawe, o co chodziło.
Nigdzie nie chciał przytulać, ale, ale może to jest kwestia podejścia.
Dziwne.
Marzena, widzisz, ma może bardziej takie ciepłe podejście.
Ciepłe podejście.
Tego szukałem słowa, ale nie chciałem może w to brnąć.
No właśnie. To,
Bo my się tutaj podzieliliśmy, wiesz, e, Krzemień prowadził większe grupy, gdzie wszyscy chcieli coś tam, wiesz, generalnie facetami jest tak, że oni tak do końca nie wierzą kobiecie, wiesz, oni zawsze muszą zweryfikować umiejętności, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że ja coś potrafię. Więc ja sobie wybrałam takie, takie osoby, które były najmniej, um, naj, naj, które najbardziej się wstydziły i brałam jej, udowodniłam, że to się da zrobić i potem schodziły na kolana, dlatego była ta radość, bo oni nie zakładali, że to się w ogóle uda i takie najsłabsze ogniwa wybierałam, którym na końcu się to udawało, więc to jest ta radość, dlatego <laughs> potem była taka frajda.
no to, no to, no to petarda. W takim razie e, Krzemień, mam nadzieję, że uda Ci się kogoś przytulić jeszcze dzisiaj, bo jeszcze dużo, jeszcze dużo grup e, przed Wami.
Ja
A Wy wszyscy pamiętajcie, że tutaj właśnie w Jastrzębiu to jest taki zalążek. Jeżeli chcecie z dzieciakami pojeździć razem na motocyklach albo same dzieciaki, to Fabryka Mistrzów, a jeżeli chcecie Wy być dużymi dzieciakami na małych motorkach i spełnić swoje marzenia, zejść na kolana albo po prostu podnieść swoją technikę jazdy, bo to nie ma lepszego treningu niż małe motocykle na małym torze, Krzemień Racing Team.
Zdecydowanie.
Dziękuję.
Zapraszamy i dzięki tutaj za spędzony czas.
No.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Jak chcesz się przytulić?
Zapraszam.
Nie, nie, poczekam, poczekam może.
Możesz, zrób to raz.
<laughs> Nie, to żartuję. <laughs> Mamy zaliczone.
No. O, to tak powoli się kończy mazowieckie otwarcie sezonu. W ogóle <laughs> z jednej chmury zaczął trochę padać deszcz, więc ostatnie grupy będą mogły poćwiczyć na mokrym. Czemu nie? Jak widzieliście, otwarcie sezonu na torze nie oznacza, że tylko dzidowanie kółek. Oczywiście na tego typu motocyklach świetnie się bawimy na torze, ale sezon najlepiej zacząć treningiem. I to miejsce, ta inicjatywa pokazała genialnie, że w jaki sposób powinniśmy podejść do początku sezonu. Poćwiczyć, rozjeździć się, roz-, zorientować się, gdzie są treningi, jakie mogą być szkolenia, co możemy zrobić w tym sezonie. Więc jak widzicie, początek na Jastrzębiu genialny i czekajcie na kolejne informacje, co się będzie jeszcze działo na Autodromie Jastrząb dla motocyklistów w tym roku. Cześć!